Teraz Śląska Wrocław.
Flipera bardziej może nawet.
Jak to w ogóle skomentować, bo nie wiedzieliśmy już, czy piłka wyląduje w
No kilkukrotnie wydawało się, że piłka wpadnie do siatki, a tymczasem obronił
Grzesiek tutaj podstawek.
siatce, czy nie. I pytanie, czy tu...
ręką i z tego rodzaju
Nie.
Nie, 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 nie,
zdarzenia bramkarz Śląska.
Tu piłka
absolutnie.
Nie ma zmiany
W żadnym
została i...
rezultatu, wciąż 0-0 jest 40 minuta spotkania.
momencie piłka nie przekroczyła linii bramkowej, to pewne. Tak sobie pomyślałem w pierwszej fazie, że to taka idealna piłka dla Grzegorza Podstawka, który uwielbiał strzelać takie bramki, prawda? Schodząc na krótki słupek. Sporo zamieszania mieliśmy w obrębie szesnastki przed momentem.
No dobra, ta wrzutka była bardzo dobra w wykonaniu Kobylika.
W meczu z Zagłębiem Lubin wygranym 2-0. Dwie asysty zaliczył Dawid Kobylik. Teraz Piotr Ćwielong. Zagranie do tyłu, zablokowany Sotirović. Dariusz Jarecki. Długie zagranie do Grzegorza Podstawka. Dobrze Jarosław Fojut. Jeszcze przejmie piłkę Maciej Bykowski. Bykowski i Socha. Wciąż Bykowski. Zagranie do Jareckiego. W środku jest Gąsiński. Przydał.